Hej, tu Marcel i niepoprawny tata. Tym razem odwiedzamy BeHappy. Koniecznie zostań z nami do końca, bo tam znajdziesz galerię zdjęć, jakie tu zrobiliśmy, a są naprawdę super. Ewentualnie przewiń, jak już bardzo cię znudzi moje gadanko. Na starcie ogromne dzięki za każdego suba. Przekroczyliśmy już dziesięć tysięcy i nadal nie możemy w to uwierzyć. Dziękujemy! Do rzeczy jednak. Kraina słodkości i szczęśliwości znajduje się w Szczecinie, ale są też oddziały w innych miastach. Widziałem foty na stronie i pozostałe lokalizacje mają inne wystroje, więc można śmiało odwiedzić więcej niż jedną. My wpadliśmy tu przy okazji, bo w wolny weekend chcieliśmy pozwiedzać Szczecin. Materiały ze zwiedzanka prędzej lub, co bardziej prawdopodobne później, wylądują na naszym drugim kanale. Link w opisie. Muzeum BeHappy dość mocno przypominało nam funzeum w Gliwicach, którym byliśmy zachwyceni. Decyzja była więc prosta. Kupiliśmy bilety. Na miejscu rozczarowała mnie tylko jedna rzecz. Powierzchnia lokalu jest dość skromna. Biorąc pod uwagę ceny biletów, miałem nadzieję na nieco dłuższą zabawę w cykanie fotek. Nie da się jednak powiedzieć, że byłem totalnie zawiedziony. Co to, to nie. Zresztą sami widzicie, że sceny są świetnie zaaranżowane. Są pomysłowe, kolorowe i powodują uśmiech na twarzy od samego patrzenia. Ja nawet, montując film, łapałem się na tym, że robiłem przerwę, aby pooglądać foty czy ujęcia. Mam wrażenie, że musieliśmy nieźle trafić, bo podczas naszej wizyty ruch nie był największy. Dzięki temu nie było problemu z kolejkami przy kolejnych pomieszczeniach i mogliśmy poświęcić dłuższą chwilę w miejscach, które nam się szczególnie podobały. W tym momencie planowałem Wam powiedzieć, co podobało mi się najbardziej. Problem w tym, że nie potrafię. Oglądając foty, niemal każda mi się podoba. Mogę Wam powiedzieć natomiast, gdzie spędziliśmy najwięcej czasu. Był to żółty pokój z bananami i basenem z mnóstwem żółtych piłeczek. Bardzo miło też wspominamy scenę z wózkami sklepowymi i toną różu dookoła. Nie jest to może nasz ulubiony kolor, ale zdjęcia wychodzą super. W tym momencie muszę jednak się przyczepić. Uważajcie, wchodząc tu z małym dzieckiem. Pokrywa od beczki jest luźno położona i brzdąc spuszczony na moment z oka może wpaść do środka. Nie pytajcie, skąd wiem. Różowe pralki też wyglądają super i myślę, że dziewczyny mogą tu robić niezłe sesje. To znaczy yy, chłopcy oczywiście też, żeby nie było.
A teraz uwaga, ogłoszenie. Jeśli film Ci się podoba, to zostaw proszę łapkę w górę. Każdy subik oczywiście też mile widziany. A jeśli chcesz oglądać więcej podobnych treści na naszym kanale, to zachęcamy do wduszenia dzwoneczka, aby powiadomienia informowały Was o nowych filmach. Zanim jednak wrzucimy coś nowego, jest też cała masa starszych, lecz wciąż aktualnych filmów, więc zapraszamy do oglądania. A teraz już czas na obiecaną galerię.
Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a
I jak? Podobało się? Mam nadzieję, że tak. Pozdrawiamy i się żegnamy.
Mama's gonna buy Billy.
Pa!